Cześć widzowie, dzisiaj będziemy robić stół z tłoków. Dzisiaj się z wami przywitam i zrobimy stół z tłoków. Pierwszy krok, który musimy zrobić, to musimy wykopać tutaj dziurę pod dół. I tutaj musimy postawić redstone. Tylko tłoki. Zrobimy to takie tłoki pistonem. I układacie te tłoki tutaj, tak. O tutaj. I tutaj one będą się podnosić. Tylko pytanie, jak my to zrobimy. O, zrobimy to oczywiście tak. Tutaj musimy em, dodać tam redstone'u i dźwigni. Rozwalimy to o. I patrzcie, tutaj musimy dać tak redstone'ik. O tutaj może być w kwadracie. I tutaj jeszcze dźwignię dodajmy. Dźwignię tutaj. Widzicie, działa. I tutaj musimy dać tłoki, które rozwaliłam. Kurde. Tłoki, tłoki, tłoki. O, tutaj są. I musimy je tutaj podłożyć tak. Pyk, pyk, pyk. I patrzcie. I to się nie otwiera. Bo myślałam, że się będzie otwierać. Bo to, patrzcie, tutaj i pyk, pyk. Czy teraz się otworzy? Nie. Bo musimy to jakoś poprowadzić do tych pistonów, więc to rozwalimy. I tak, patrzcie, tutaj po bokach to rozwalimy tak przez tutaj, pyk, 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 pyk. I to będzie do tych tutaj pistonów, które będą z, tutaj przekaźnik. To dobre, to to rozwalimy. A, więc patrzcie, tutaj, tutaj tak, to jest, yy, to będzie tak i te pistony tutaj poustawiamy tak, tak jak chcę tutaj. A tego tutaj nie będzie. Dobra, i patrzcie, tutaj redstone'em, patrzcie, on się włącza przez dźwignię, to tutaj nie, nie położę. Muszę wziąć jakiś blok, którym będę wszystko tam wypełniał. To wezmę taki biały. I patrzcie, tutaj on go tutaj położymy. I tutaj pod nim, po nim redstone poprowadzimy. I on tutaj będzie prowadził, tylko przekaźnik tu trzeba dać. Oczywiście sobie trochę podłogi i ścian porozwalałem, więc będzie trochę problem na to. Okej.
I tego. I tutaj musimy, zobaczymy, czy to zadziała, bo nie na pewno. A nie, działa! Patrzcie, tutaj zadziała na skrętach i patrzcie, tutaj. I tutaj musimy jeszcze zabudować to, więc to zbudujemy tak, że musimy tutaj wziąć mój blok, który, z którego to robiłem. I tutaj on jest. Patrzcie, tutaj dwa bloki.
Light blue concrete four hundred.
I ten drugi jeszcze damy za ten biały. I patrzcie, tutaj tym blokiem, tym białym, którym mieliśmy to robić, wypełnimy te, tylko że to musimy postawić trochę niżej, bo tutaj nie mam jak postawić tego. Więc tu postawię tą dźwignię. Tutaj postawię redstone, redstone i teraz będzie działać, patrzcie, tylko to musimy wywalić tu sobie stąd. To będzie nam się aktywować. Ok. I patrzcie, tak zadziałało, patrzcie, klikniemy dźwignię, a to otworzy dwa tłoki niestety. A jakoś wcześniej było, że się to wszystko... E, bo to, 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 dobra, to było tu. Teraz to jeszcze trzeba poprowadzić i zrobić to tam, tak sam. O i patrzcie, wyszły dwa do góry. I o i patrzcie, i tutaj nie wiem dlaczego to, a, bo ten też się aktywował, który był pod tym, czyli to wyłączymy. I pod tym był ten i ten został zdyskwa...
Piston.
O, tak. O, patrzcie, teraz to zadziała, bo będzie dwustronnie włożone. Patrzcie, widzicie jak zadziałało? I tutaj mamy stolik. I ten stolik tutaj mogliśmy by ustroić, ale nie ma potrzeby po co go ustrajać. Może jeszcze zrobimy to. I patrzcie, tutaj musimy to poukładać. Ten blok, który był tu wcześniej. I tutaj musimy jeszcze zbudować ten, żeby nie było widać dirta. A to zbudujemy o tak, jakby to miały być tutaj krzesła. To krzesła tutaj zbudujemy na górze. To patrzcie, weźmiemy krzesła.
Leather, cop, copper,
Nie, to tylko krzesełka. O, tak wyglądają tam jak tamte. I to weźmiemy, patrz.
blue bundle one, sixty-four, player view, six of twelve, light,
No bo to jest tak, dobra, nieważne. I patrzcie, tak tutaj. I to musimy tak, patrzcie, pyk.
oak stairs,
I widzicie? I takie zbudowane krzesełko.
I będzie można tutaj wychodzić, tylko żeby nie wpaść, to tutaj zrobiłbym te. Tutaj tak. A tam, no i tutaj będzie mechanizm do wychodu. Dobra, tutaj już możemy to zostawić, tą dziurkę. No i to będzie chyba dziś, na dzisiaj wszystko. Jak chcecie, to można tutaj postawić coś tutaj do tego, o na to. Można sobie postawić, patrzcie, tutaj będzie działać i można wszystko poukładać tutaj do jedzenia. Więc dobra, to dzisiaj, na dzisiaj będzie koniec. Pa, pa!